Witajcie! Siepomaga kropka p l to serwis, który zmienia świat na lepsze. Dlatego DEDRA EXIM dołącza do charytatywnej zbiórki na rzecz ciężko chorego Kubusia. Podejmując wyzwanie i dziękując jednocześnie MATRIX Siedlce za nominację do GaszynChallenge, przekazujemy pałeczkę i nominujemy kolejne firmy. Metalex Olsztyn, Lobo Market Zwoleń, M P B Meister kropka p l. Liczymy na Was, bo pomaganie jest piękne. Zadanie jest bardzo proste. Wszyscy nominowani muszą wykonać dziesięć pompek lub dziesięć przysiadów. Jeżeli wykonają całe ćwiczenie, wpłacają minimum pięć złotych. Jeżeli nie, wpłacają minimum dziesięć złotych. Pamiętajcie, dzisiaj pomagamy Kubusiowi. Zaczynamy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć.
Brawo!